Cześć, ja jestem Denis, a to jest kanał White or Black Book. W dzisiejszym filmie niewielki bookhaul, bo 11 książek i przebitki z białostockich targów książki. W Białymstoku na targach byłem po raz pierwszy. Były to targi całkiem przyjemne, ponieważ atmosfera była bardzo kameralna. Wystawców też nie było jakoś dużo, bo wydaje mi się, że niecała setka albo nawet mniej. Ale miały swój urok, miały swój klimat. A dodatkowo mieliśmy naprawdę piękną pogodę, więc bardzo mile wspominam ten wyjazd. No wiadomo, jedynie droga trochę daleka, bo tak trzeba z 6 godzin liczyć z postojami, no ale wyjazd się udał. Prawie to już było przed weekendem majowym i to sporo, no ale teraz mam czas. Za tydzień Wam wrzucę podsumowanie miesiąca kwietnia, a później uciekam na targi w Warszawie i pewnie będzie znowu jeden tydzień przerwy. Ale już zbędnie nie przedłużam i przechodzimy do pierwszej książki. Mamy tutaj Profesora autorstwa Grzegorza Walczaka. Jak ktoś z Was oglądał Breaking Bad, to pewnie kojarzy postać Waltera White'a, a jeżeli nie, no to mogę odesłać choćby na Netflix, o ile dobrze pamiętam, jeszcze powinno tam to być. A jak nie, no to choćby w Google sobie wpisać. Mieliśmy swojego polskiego Waltera White'a, który zwał się profesorem, w sumie tak na niego wołano. A tak naprawdę był to Ryszard J. I kim była ta postać? To była osoba, która w warunkach polowych w 2 dni była w stanie wytworzyć amfetaminę o wartości 4 milionów funtów. Jeżeli ktoś, powiedzmy, gdzieś tam się interesuje, to wie, że to są ogromne ilości, ponieważ jest to używka dosyć tania. A dodatkowo brytyjska policja, która skonfiskowała ten towar, stwierdziła, że to jest najczystsze, co oni w życiu w ogóle skonfiskowali, co to już w ogóle przekracza jakąkolwiek granicę rozsądku i w ogóle możliwości, że są osoby, które, nie wiem, mają laboratoria, wszystko, a to był człowiek, który no, z biegu potrafił zrobić coś niesamowitego, no fakt. Są to używki, no i wiadomo, to jest temat rzeka, ale trzeba mu przyznać, że no, chemikiem musiał być wybitnym. A dodatkowo przez to, że wiele lat wykorzystywał wszelkie luki prawne i brał, jakby wodził za nos wszystkich prawników, sędziów, biegłych, no to praktycznie się cały czas wymykał. No ale w końcu z tego, co się orientuję, obecnie przebywa w więzieniu, ale mogę się mylić, jeszcze nie przeczytałem książki. A jednocześnie no, trzeba przyznać, że autor też wyciąga te wszystkie sprawy i mniej więcej jego życiorys, no i chce nam przedstawić tą opowieść dosyć niezwykłego chemika, który mocno się zagnieździł w narkoświecie. Teraz mam drugą książkę z wydawnictwa Vesper. Jest to Słuchacz Roberta McCammona. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem w wymowie.
I tu troszkę się cofamy od obecnych lat, ponieważ mamy 1934 rok i Luizjanę. No i Stany zmagają się z wielkim kryzysem. No, jest ogromny głód, jest bieda. No i generalnie Amerykanie nie mają łatwo. A dodatkowo są tacy, którzy są chciwi, są pozbawieni skrupułów i chcą jeszcze wykorzystać tych, którzy już tak naprawdę nic nie mają, tylko po to, żeby sobie ułatwić to życie w tych bardzo ciężkich czasach. Ale mamy tutaj też dwóch, tych, co chcieli pokombinować, i mamy tutaj Partlowa i LaFrance'a. I oni myślą o czymś więcej niż o oszustwie. Oni myślą o tym, żeby zrobić porwanie z okupem. Ale w drogę wejdzie im pracownik dworca z Nowego Orleanu. I jest to Curtis. I jest to człowiek, który ma dar słyszenia tego, co niewypowiedziane, tego, co nie usłyszał, a dodatkowo tego, co dopiero zostanie kiedyś wypowiedziane. No i tu się ma zacząć nasza historia. To, co jeszcze zobaczymy na tyle okładki, to to, że jest to thriller z lekką nutą grozy. Znając wydawnictwo Vesper i to, ile już książek od nich czytałem, to spodziewam się dobrej lektury, a dodatkowo wiem, że autor jest dosyć poczytny i wiele ludzi poleca jego książki. No stąd się nie martwię, żeby to nie trafiło w mój gust. Tym bardziej jest to też miła odskocznia, bo bardzo mało czytam książek z tych lat, raczej, nie wiem, nowoczesne, mniej więcej obecne czasy albo gdzieś w przyszłości. Więc jest to też miła odskocznia właśnie od tego, co na co dzień czytam. To teraz zgrabnie przejdę do literatury pięknej i kolejnej książki Jakuba Małeckiego. I tu mamy podobne lata jak w Słuchaczu. Stolarz Krystian rozpoczyna pracę nad trumną dla kobiety, która rzekomo umarła z tęsknoty. Mamy też szaloną Leokadię, która co wieczór z szczelbą czeka na Kormorana. Mamy jeszcze syna miejscowego lekarza, który ma jakieś rozterki życiowe i obecnie znajduje się na moście i zastanawia się, czy skoczyć, czy nie. Ale ich los się w pewnym momencie skrzyżuje, ponieważ córka Krystiana po usłyszeniu jakiejś losowej rozmowy stwierdza, że wyruszy do lasu w poszukiwaniu diabła. I w pewnym momencie wszyscy będą musieli stanąć przed decyzją, która ma zmienić ich życie. Cieszę się, że tyle książek jeszcze Jakuba Małeckiego czeka na mnie w kolejce, bo jak już wiecie, bardzo lubię autora, a jednocześnie wiem, że Trzy książki czytałem i tak naprawdę każda była, no jakby to powiedzieć, nie tyle co trafioną, co to są naprawdę pięknie napisane książki. To jest bardzo taki styl, który no jest w tym coś wyjątkowego. Przechodząc dalej, będziemy teraz mieli Fredrika Backmana i Niespokojnych ludzi. Wprawdzie jest serial na Netflixie, całe szczęście go jeszcze nie oglądałem, więc w momencie czytania będę miał na pewno nowość, bo książka jest mi totalnie obca i poza opisem tak naprawdę żaden spoiler mi się na szczęście nie trafił. A przechodząc do fabuły, no to po nieudanym napadzie na bank, zamaskowana osoba, która z tego banku ucieka, dodaje sobie na listę swoich przewinień niestety jeszcze wzięcie zakładników, ponieważ udała się do domu, który obecnie jest wystawiony na sprzedaż, a tam przebywali ludzie. No z tym, że trochę wyjątkowa grupa mu się trafiła, ponieważ między innymi jest tam para, która jest uzależniona od zakupów w Ikei, agentka nieruchomości, z którą też jest troszkę coś nie halo. Mamy też rozhisteryzowaną i złośliwą multimilionerkę. No a do tego jeszcze, żeby było jeszcze dziwniej, no to mamy człowieka, który ma założoną głowę królika. No nie wiem, jakby ktoś przyszedł oglądać mieszkanie w takim stroju, no to wydaje mi się, że trochę bym się czuł nieswojo. No nie wiem, nie jest to normalne i na pewno zadałbym sobie w głowie kilka pytań. Po tym jak zakładnicy zostaną uwolnieni, no to policja wchodzi do tego domu, do tego mieszkania i no nie ma porywacza. I teraz pytanie, czy policja będzie w stanie wyjaśnić sprawę, dowie się w ogóle, co zaszło, no a jednocześnie też będzie próbowała zrozumieć i wytłumaczyć, dlaczego w obecnych czasach mamy tak bardzo niespokojnych ludzi. I teraz przejdziemy do książki, która mnie dosyć mocno zaintrygowała. Jest to Upiorne miejsce Kevina Chena. Jest to tajwańska powieść. Przyznam szczerze, że z tego kraju nie czytałem jeszcze żadnej powieści, więc jest mi to trochę obca literatura. Zacząłem już to czytać, ale chciałem to sobie przed samym spaniem wziąć i po tym jak przeczytałem kilka stron stwierdziłem, że muszę to odłożyć na jakieś południe czy na moment, w którym będę bardziej wyspany, bo nie ukrywam, widziałem, że muszę się trochę bardziej skupić. Ale na pewno w niedługim czasie się zajmę czytaniem, być może w maju już to przeczytam, więc w czerwcu wrócę w podsumowaniu. A jest to książka, która opowiada nam o małej miejscowości Yongjing. Jest to miasteczko, malutkie miasteczko, które jest umieszczone w Tajwanie. I między innymi ta nazwa oznacza nieustający spokój. I jest to miejsce, w którym urodził się Chen, jeden z najmłodszych z siedmiu rodzeństwa, ale niestety musiał uciekać z kraju, ponieważ gdy zrozumiał, że jest osobą homoseksualną, no to niestety to nie było tam dobrze postrzegane.
No i wyjechał. Po wielu latach wychodzi z więzienia, bo jak się okazało, zabił swojego partnera. Ale gdy wraca do rodzinnej miejscowości, to się okazuje, że w ogóle ta miejscowość jest jakby zaniedbana, opuszczona, bardzo biedna, a większość sióstr albo oszalało, albo wyszła za mąż, no albo umarła, więc de facto no, wraca do niczego, a jednocześnie no, zostaje nam pokazana historia tego, co się w ogóle wydarzyło i co się dzieje w tym. Słyszałem już dużo dobrych opinii na ten temat, że ta książka potrafi coś mieć takiego, nie wiem, niepokojącego, że ryje trochę beret, no nie wiem, jestem bardzo ciekawy i nie ukrywam, lubię takie historie, więc wierzę, że to będzie trafienie w mój gust. I teraz przejdę do drugiego tomu książki, która jest dla mnie, która wywołała wiele emocji. Jak pewnie pamiętacie, jeżeli oglądaliście podsumowanie miesiąca, ponieważ jest to drugi tom Kosiarzy i jest to Thunderhead. I po konklawę nasza dwójka młodych bohaterów, czyli Cintra i Rowan, rozdzielają się, ponieważ ta cała struktura wymaga oczywiście mocnych przemian, żeby jakoś to wyjaśnić, bo to, co się działo w pierwszym tomie, choćby o tym wariacie, który no, wchodził do samolotu i palił wszystkich pasażerów, no gdzieś trzeba pomyśleć i zmienić to. Z tym, że no Cintra chce to zrobić tak powiedzmy delikatnie, chce zająć się od środka i jest blisko swojej mentorki, a Rowan no wpada powiedzmy w szał, generalnie staje się outsiderem, który no wszystko rozwiązuje siłą, brutalnością i zaczyna sam wymierzać sprawiedliwość, nie patrząc na to, tylko no, to, co on uważa. Ale oboje twierdzą też, że są za słabi, żeby pokonać cały ten system i przygląda im się tajemniczy Thunderhead i pytanie, czy można położyć wszystko na jedną kartę, na ten jeden byt, na tą, nie wiem, czy to jest tajemnicza postać Thunderheada, czy co to jest, ponieważ w opisie tego nie widzę. Ale jestem ciekawy, jak się to w drugim tomie potoczyło. No i co się wydarzyło, no bo bardzo wiele i nie wiem, czy pozytywnych, ale wiele emocji wywołał we mnie ten pierwszy tom. Z tego, że jest tak mocno promowana ta książka dla młodych ludzi. Zobaczę, jak będzie w tym tomie. Jest to bardzo dziwna rzecz, że jednocześnie mam tyle emocji względem tej książki, coś mi z nią nie gra, a jednocześnie chcę czytać drugi tom. No, tak czasami bywa. Mamy pierwszą część za sobą, także ja Was zaproszę na kilka przebitek z Białegostoku, a za chwilę do Was wracam z resztą książek, a dokładnie jeszcze 5 mi zostało. Także miłego oglądania.
No to wracamy do bookhaula, ostatnie 5 tytułów na dzisiaj. I zaczniemy sobie od kontynuacji sygnatury. Jest to Toksyna od Sylwii Bies. Po zamknięciu głośnej sprawy artysty, no w szeregach policji następuje małe przetasowanie. Do grona mężczyzn dołączy Natasza, no, która nie wzbudza sympatii mężczyzn i zajmie się poszukiwaniem zaginionej Mrówczyńskiej. Wydaje się, że jest to typowa sprawa zaginięcia osiemnastolatki. Natomiast podczas działań, podczas poszukiwania samej nastolatki okazuje się, że no wokół niej kryje się mnóstwo tajemnic, które były dotychczas skrywane. A dodatkowo w okolicznych miejscowościach też dochodzi do wielu morderstw. I pytanie, czy generalnie jest to w ogóle ze sobą powiązane, ponieważ no, wydaje się, jakby tak nie było. No a jednocześnie kto będzie sprawcą tych wszystkich zbrodni i kto sobie wziął na cel młode nastolatki? I no, czy uda się, żeby w Kamieńcu w końcu zapanował spokój? No, jestem ciekawy, sygnatura mi się całkiem podobała. I miło będzie dowiedzieć się w kontynuacji, co jest dalej, a tym bardziej Sylwia powiedziała, że jest bardziej brutalnie. Czyli no, zobaczymy. I teraz mam ciekawą powieść. To jest Marta Bijan i Muchomory w cukrze. Wchodzę w ten Young powoli, tak kolejne do mnie docierają tomy i lektury. I muszę powiedzieć, jak ktoś jest fanem horrorów klasy B, no to jak najbardziej się w tej powieści odnajdzie. I oczywiście nie mówię tego, żeby twierdzić, że jeżeli horror klasy B to jest średni, ponieważ no, mimo że te filmy są słabo oceniane przez wielu ludzi, ja się zawsze przy nich dobrze bawię, a akurat przy tej książce miałem pierwsze takie skojarzenie. Ponieważ mamy tutaj Grupę młodych ludzi, którzy udadzą się na pierwsze wspólne wakacje do domu, który jest z drewna i szkła, że jest to nowoczesna konstrukcja, co dopiero się młodzi dowiedzą, ponieważ w tym domu mieszka przyrodni brat Kostka, który nazywa się Adam. Kostek już wie, jak ten dom wygląda, wie, że to jest nowoczesny, no ale o całym pięknie, o tym, jak to wygląda, to wszyscy dowiedzą się dopiero w momencie przyjazdu. Natomiast sam Adam wydaje się, jakby był trochę oderwany od rzeczywistości. Sam dom jest w środku lasu, jest otoczony górami, a dodatkowo zasięg w tym domu jest łapany tak naprawdę tylko w jednym miejscu na polanie, no co też z automatu powoduje, że w razie zagrożenia niekoniecznie od razu będziemy się mogli z rzeczywistością skontaktować. I z czasem się okaże, że nic nie jest tak, jak być powinno i że bohaterowie zaczną odczuwać taką presję, zaczną czuć, że coś jest nie tak, no bo ponieważ dom jest niby wypełniony książkami, ale no coś tam czyha i trzeba sobie zadać pytanie, co kieruje Adamem, no bo nie wiem, to jest facet, który mieszka wiele lat, można powiedzieć, na wygnaniu, jest całkowicie antyspołeczny, na to wychodzi przynajmniej. Powiem wam tak, że czytałem i dokładnie dostałem to, czego chciałem, czyli horror klasy B, w moje gusta trafił. Całkiem sympatyczna powieść i właśnie na takie luźne spędzenie wieczoru, żeby się tak trochę dobrze bawić, trochę czuć ten niepokój i zastanawiać się, co finalnie na końcu dostaniemy. I również stwierdziłem, że chcę pójść trochę w klasykę. Stąd też mamy Ernesta Hemingwaya i Stary Człowiek i Morze. Nie wiedziałem w ogóle, od czego zacząć, więc polecono mi, żebym zaczął od tego opowiadania. No i równo w sumie 101 stron. Już miałem powiedzieć, że równo 100. Mam jakiś ostatnio taki pociąg do tego, żeby pójść trochę w klasykę literatury, żeby zająć się, nie wiem, czytaniem właśnie takich klasyków. No bo owszem, czytam teraz nowości, fantasy, ale to gdzieś ta potrzeba się pojawia, tak mam wrażenie, czym bardziej się starzeję, tym bardziej chcę czytać starsze rzeczy. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale no taki kryzys przed 30, żeby zacząć czytać klasyki. I mamy tutaj rybaka, który po wielu dniach bezowocnych łowów wyrusza na daleką wodę, bo chce udowodnić, że jest kimś. No i ma może szczęście, nieszczęście, ale udaje mu się złapać dosyć sporych rozmiarów merlina. Ale rozpocznie się teraz jego dramatyczna walka, ponieważ No, sam żywioł jest ogromny. On też już nie jest młody, no a utrzymać taką ogromną zdobycz, no też nie będzie łatwo. Mamy tutaj ponadczasową powieść o uporze, niezłomności, sile ducha, pomyśle, który pozwoli jakby wyjść z największej opresji. Sam autor uważał to za swoje największe dzieło. Jednocześnie dostał za to opowiadanie nagrodę Pulitzera. I z tego, co wyczytałem, była to też jakby, nie wiem, droga, taka przechodnia do Nagrody Nobla, którą też otrzymał. I przedostatnią książką, którą Wam pokażę, to jest to Pax. I mamy tutaj fascynującą opowieść o chłopcu i lisie, albo lisie i chłopcu, jak kto woli. O stracie, o miłości, o tym uczuciu, które jest pomiędzy zwierzątkiem i w sumie małym chłopcem. I z tego, co się dowiem, jest taka współczesna opowieść nawiązująca albo mająca oddać coś jak Mały Książę. No, przepraszam, że to jest klasyk na miarę Małego Księcia. Też wiele dobrego słyszałem. No i to też nie jest długa powieść, bo niecałe 300 stron i to też dużą czcionką pisane. A właśnie poszukuję powoli takich książek, które mają coś w sobie, które spowodują, że zapamiętam je na długie miesiące. Bo zauważyłem, że czytam niektóre książki i one tak jakby, nie wiem, przeczytam i po miesiącu nic nie pamiętam, bo nie mają tego czegoś w sobie. Więc mam teraz właśnie taką potrzebę poszukiwania książek, które gdzieś wyryją w mojej głowie coś takiego, co nawet za 2-3 lata będę w stanie powiedzieć, to było to coś zmieniło, może nie tyle co w życiu, ale gdzieś sprawiło, że z uśmiechem lub z nostalgią będę mógł sobie o takim tytule wspomnieć. No i na sam koniec mamy Solaris Lema. Idąc znowu, wracając do kilku minut wcześniej, mam potrzebę na czytanie klasyków. Lema również nic w życiu nie czytałem. Trochę wstyd w sumie, że przez tyle lat nie sięgłem, a gdzieś tam jestem fanem fantastyki science fiction. Ale jest w końcu pomysł, żeby zacząć. Jest to najsłynniejsza opowieść Lema i tak naprawdę od niej zaczął się cały rozgłos o pisarzu. Mamy tutaj inspirującą powieść na temat granic człowieczeństwa i szans na porozumienie z innością. Również będzie tutaj zawarta romantyczna historia o miłości i uroki intelektualnej gry będą wspierane pełną niespodzianek, porywającą akcją. Z tego, co jeszcze się możemy dowiedzieć, to jego książki były przetłumaczone na ponad 40 języków. No i też można powiedzieć, że był to człowiek, który sporo rzeczy przewidział, że no... Pytanie, skąd to wiedział? On wprawdzie opisywał coś na styl naszych obecnych tabletów, które może nie były takie same, No, ale to i tak daje trochę do myślenia, że człowiek trochę wiedział o tym, co się wydarzy w niedługiej przyszłości, co no pewnie jak ja bym był dzieckiem i ktoś mi powiedział o tym, co jest teraz, o tym, jakie mamy narzędzia, sprzęty, no to nie wiem, czy nawet z otwartym umysłem dziecka byłbym w stanie uwierzyć. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Jeżeli dotrwaliście do końca, to serdecznie dziękuję. Będzie miło, jak klikniecie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję, bo dzięki temu mam więcej energii i chęci, żeby nagrywać, bo wiem, że Wam się to podoba. No i działa to trochę jak paliwo napędowe. Zobaczymy się, mam nadzieję, za tydzień, jeżeli nic się nie wydarzy i nic złego po drodze nie będzie. I powiem Wam o tym, co czytałem w kwietniu, bo powoli się rozkręcam. Wprawdzie w kwietniu było 6, ale dzisiaj mamy 7 maja, już mam 4 książki, także czym dalej w rok, tym lepiej mi idzie. Dzięki, miłego dnia, miłego tygodnia i do zobaczenia.